Dzień dobry, dzień dobry. Poranna kropla energii. Słuchaj, dwudziesty szósty dzionek, jakże ten czas nam tutaj pięknie, szybko mija. Witam Ciebie bardzo serdecznie, Asia Kropelka Natury. Zupełnie nowe okoliczności, nowe dla mnie miejsce. Tutaj jeszcze nie ogarnęłam przestrzeni, gdzie postawić telefon, ale przychodzę z pytaniem. Uważasz się za człowieka normalnego, czy nie? Czy potrzebujesz psychiatry, czy nie? No i znowu od rana słuchaj takie pytania, ale nie bez powodu. Ale także pytanie kolejne. Czy rozpoczęłaś albo rozpocząłeś dzień po prostu od uśmiechu, oddania sobie chwili uwagi, chwili takiego, wiesz, ukojenia wewnętrznego, chwili miłości? Bo jeśli tak, to superowo, to znaczy, że ten dzień już w Twoich komórkach dał, wiesz, taką radość, taką wewnętrzną energię. Ty już po prostu dałaś albo dałeś swojemu ciału naprawdę coś dobrego. A skąd te moje pytania na początku? Czy jesteś normalna, czy uważasz się za człowieka, który potrzebuje psychiatry? No bo wiesz co, zobacz sobie na przykład na takie powiedzenie. Śmieję się jak głupi do sera, co nie? Ma to jakby zdewaluować siłę i moc uśmiechu. Dla mnie to przysłowie jakby świadomie odwraca nas od tego, żeby z tym uśmiechem iść przez życie. A ty już wiesz, że nawet lekko wymuszony uśmiech powoduje inną alchemię w twoim ciele. Ty już wiesz, jaka to jest ogromna moc. Więc zobacz, jak wiele krzywdy robi to powiedzenie. No bo siedzisz, uśmiechasz się. Praktykuj to proszę w tramwaju, w pociągu, w pracy. Chodzisz z uśmiechem, sama w lepszym samopoczuciu. Sam przekonany, że to ty tutaj, wiesz, układasz sobie dzień i się uśmiechasz. I już widzisz te spojrzenia takie, wiesz, biegające, ale o co tutaj dzisiaj chodzi? Cześć dziewczyny, witajcie kochane, witam was. No widać tutaj za oknem trochę inny klimat niż codziennie. Witam was z Norwegii. Dzisiaj u nas trochę pada, nie widać fiordu, nie widać gór, bo mgła przyszła. Ale to nie oznacza, że trzeba tutaj być smutaśnym. Nadal można mieć w sobie moc, wiesz, takiego, taką, takiego powera porannego, taką radość z tego, że po prostu jestem. A co?
I też zapytałam, słuchaj, o tego psychiatrę, nie bez powodu, bo pamiętasz, taką małą książeczkę kiedyś znalazłam i no dosłownie znalazłam na ulicy, wiesz, wzięłam ją tam takim, na takiej półce wymiany wzajemnej, lubię zerkać w takie miejsca i przeczytam coś tobie, trzy werseciki. Uważaj. Człowiek, który potrafi rozmawiać z drzewem, nie potrzebuje psychiatry. Niestety, sporo ludzi sądzi inaczej. I stąd te moje pytania, czy potrzebujesz psychiatry? Jakkolwiek społeczeństwo na to patrzy, rób to, co tobie służy i to, co uznajesz za potrzebne i to, co jest dla ciebie ważne, wiesz? Nie patrz na to, co myśli otoczenie. Zobacz, jak wiele jest jakichś przysłów krzywdzących, takich mm, opinii krzywdzących, tak jak ta, nie? Że jak tulisz się do drzewa, to na pewno potrzebujesz psychiatry albo z tobą jest coś nie halo. Ale czy na pewno? Czy na pewno dawanie sobie siły natury, energii uśmiechu, czy dawanie sobie przyjemności z obcowania tym, co tobie służy i sprawia tobie przyjemność? Czy to jest czymś złym? Przecież to jest samo dobro. A wrócę do tych drzew, no bo tutaj idziemy w stronę taką, żeby budować rano ten superowy poziom energii, żeby iść przez ten dzień w takim spełnieniu, radości. Zobacz, jak wiele daje nam przyroda. No Japończycy potrzebowali nazwać kontakt z przyrodą, czy takich właśnie spacerów leśnych jako Shinrin-yoku. No u nich to jest cała filozofia, tam piją herbatkę w lesie, są w uważności, obserwując każdy tam listek, wąchając te wszystkie aromaty leśne. Potrzebowali to nazwać, okej, ma to swoją nazwę. Ty możesz każdego dnia takich darów natury mieć wokół siebie mnóstwo, jeśli tylko chcesz. Korzystać z mocy uzdrawiającej wręcz, która jest w przyrodzie. Zobacz, jakie roślinki są mądre i jak wiele są w stanie nam dać, pomimo tego, jak my je okrutnie traktujemy. My w sensie człowiek. Zobacz, żeby zbudować swoją siłę, swój spokój, swoją radość, korzystaj z przyrody. Nawet w mieście gdzieś na pewno jest jakieś ocalałe drzewo, jest jakiś park, rosną jakieś kwiatki, którym możesz się poprzyglądać, możesz pójść na spacer. Cudnie, jeśli rano. No to jest cudnie, to jest coś najpiękniejszego, co można sobie dać.
Jeśli nie w ciągu dni, jeśli nie rano, to chociaż w ciągu dnia pięć, dziesięć minut, piętnaście, po to, żeby korzystać całym ciałem, całymi emocjami z tego, co tobie daje natura. Spojrzeć, wyjrzeć przez okno chociaż w tym zabieganiu. Wiesz, tak zatrzymać się, spojrzeć na drzewa, które być może masz za oknem. A jeszcze jedna rzecz, która płynie z natury. Zobacz, jakie są mądre wszystkie roślinki. Być może masz kwiatki w domu, a być może masz jakiś ogródek. I zobacz, co każda roślinka rośnie. E, robi, <laughs> nie rośnie. Choćbyś nie wiem, jak ją ustawiała, czy gdzie byś jej nie pokierował, kieruje zawsze się ku słońcu. Z każdego zakamarka parapetu tak będzie się gdzieś tam wywijać, żeby jednak sięgnąć po słońce, iść w stronę światła. Tak samo na ogródku, te, które lubią, szukają światła. No u mnie ewidentnie każda roślina, która zostaje gdzieś przekręcona, ona już zmienia swój, jak ja to mówię, kształt, idzie do słońca. I ty też tak możesz robić, a wręcz podpowiem tobie, rób. Korzystaj, idź codziennie, spójrz w słońce, spójrz w stronę słońca, powygrzewaj się. Już tu pominę aspekt witaminy D trzy, która jest pieruńsko ważna dla twojego zdrowia. Ale sama ta energetyka, samo to, wiesz, twoje samopoczucie, no to jest moc. Witam kolejne osoby. Cześć Gosieńko, cześć Iza. Oj, klucze się zgubiły. Kochana, odezwę cię do, się do ciebie na priv, podpowiem, jakby tutaj zadziałać. Cześć Haniu, kocham naturę, daje mi siłę. No tak, ona nam daje siłę i czy ty to nazwiesz Shinrin-yoku, czy kąpielą leśną, czy spacerem, czy po prostu obecnością z naturą, to jest nieważne. Ważne, żeby korzystać z tej mocy, żeby dawać sobie też to prawo czerpania znowu z kolejnej darmowej rzeczy. Bo co niektórzy potrzebują koniecznie, jak to w Seksmisji było, takiego sygnału, weź pigułkę, weź pigułkę, pamiętasz? A ty możesz zamiast tego wziąć totalną terapię z przyrodą, z uśmiechem, ze słońcem, z naturalnymi darami, które masz w zasięgu, wiesz, tutaj, o, swojej ręki. I niech nie zmylą ciebie jakieś przekonania społeczeństwa, niech nie zmylą ciebie jakieś przysłowia durne, jak to, że śmieje się jak głupi do sera, a śmiej się. A co tam, to jest twoje życie, ty masz prawo wyboru. Niech cię nie, wiesz, jakoś nie deprecjonują spojrzenia innych, gdy ty faktycznie przytulisz się do drzewa. Bo drzewo obdaruje ciebie całą mocą swoją, całym spokojem, całą siłą swoją.
Poobserwuj, jak dużo zyskujesz, kiedy dotkniesz drzewa, kiedy spojrzysz na korę, kiedy powąchasz te leśne zapachy, kiedy dasz sobie kawałek spokoju, który od przyrody biegnie. I jeśli mieszkasz w środku miasta dużego i tam drzewa nie ma, lasu, to nie jest możliwe. Może masz jakąś roślinkę, której możesz się chociaż poprzyglądać, popielęgnować ją. Wiesz, tu i teraz, w takim spostrzeżeniu, że tutaj jakiś włosek z listka wystaje, a że ona rośnie pomimo tego, że ją niekoniecznie codziennie podlewasz. <laughs> Okaż jej wdzięczność, że nadal z tobą jest, że oczyszcza ci powietrze z tlenu, z tlenu. Mhm, tak, z zanieczyszczeń, że raduje twoje oko swoją obecnością. A co ci szkodzi pójść pod prąd? Pod prąd w sensie wbrew tym społecznym, jakimś dziwnym przekonaniom niesłużącym. Bądź sobą. Albo odkrywaj siebie po to, żeby iść w ten dzień mocarnie. Odkrywaj siebie, swoje radości, swoje moce, swój uśmiech, moc swojego uśmiechu. Dzisiaj jest dwudziesty szósty dzień kropelki. dwadzieścia jeden dni minęło prędko. Jak tam u Ciebie z nawykiem uśmiechania się? Bo to był nasz, nasze pierwsze zadanie. I Twoje, żeby po wstaniu powiedzieć sobie, jest świetnie. Ja jestem świetna. <clears throat> Dzień jest doskonały. Dzień jest po to, żeby mi przynosić same cudowności. A co? Izunia pisze, że drzewa to piękne, inteligentne, czujące istoty. Cudnie jest być z nimi w bliskim kontakcie. Tak, i jest genialna też książka, która traktuje o mądrości roślin, jakie one są mądre, wręcz inteligentne, uczące się. Jest świetna pozycja, która też mówi, jak one postrzegają ten świat. Zdziwiłabyś się, jeśli jeszcze tego nie czytałaś, ileż mądrości jest w roślinach, drzewach, w kwiatach, jak one się uczą też, jak one komunikują się ze sobą, jak one opiekują się sobą. Genialne. I ty możesz do tego świata wejść, tylko wejdź tam w sposób delikatny, nie z siekierą, piłą mechaniczną, tylko wiesz, w takim poszanowaniu, że to ty wkraczasz do tego świata, że to ty tam możesz korzystać i być jedną albo jednym z nich, nie jako pan i pani, tylko jako równa istota. No to popłynęło na koniec, wiem, ale tak jest.
Podnosimy swoją energetykę na koniec tego spotkania. Weź udział w czymś, co ja to nazywam odbiegającym od normy, ale co tam, to jest normalne, bo kto określa normę? Znowu, co to znaczy normalny? Co to w ogóle za słowo normalny? Wszystko jest normalne dla mnie, co nie krzywdzi drugiego człowieka ani drugiej istoty. To jest moja definicja normalności. Cześć Justynka, miło Cię widzieć o poranku. Superowo, że dałaś radę tu być. No, to Ty sobie zrób coś teraz, co podnosi energetykę. Uśmiech to raz, przywołujemy. <laughs> Już się lepiej po prostu, kurczę, czuję, nawet ja tutaj z tym uśmiechem. Po drugie, pomyśl albo napisz tu w komentarzu, albo wypowiedz głośno, zwerbalizuj. Jestem superowa i czeka mnie piękny dzień. Zwerbalizuj to, niech to nie tylko będzie myśl, powiedz to głośno, albo napisz tu w komentarzu i weź udział w czymś, co nie dosyć, że buduje energię grupy, to daje tobie powera. Jest motywacją dla innych. Słuchaj, bo każdy twój komentarz, każde twoje słowo, każde twoje serducho idzie nie tylko do mnie, kochana, kochany. Ono idzie w świat, do innych ludzi i im też daje moc radości i siły. Jestem superowa i czeka mnie piękny dzień. Powiedz to, napisz w komentarzu, albo jestem superowy. No, może jakiś mężczyzna tutaj się ujawni. Bo to, co tutaj się dzieje, to jest też dla ciebie, drogi mężczyzno. To jest wszystko dla każdego człowieka. Możesz śmiało wyjść za swojej męskiej, twardej skorupy, gdzie każą ci być ze zbroją, mieczem. Ty masz prawo do emocji, ty masz prawo do radości, masz prawo być w takim gronie osób, które dbają o tę energetykę. Po prostu. Tylko tyle i aż tyle. I ja tutaj przed tobą właśnie mówię, jestem superowa, bo jestem. I czeka mnie wspaniały dzień, pomimo tego, że pada, deszcz jest potrzebny. Zaraz pójdę posłuchać, jak turla się po skałkach, dając ten dźwięk, wiesz, taki kojący. To jest nie, niesamowite, jak woda spływająca, szumiąca gdzieś tam powoduje takie głębokie ukojenie w ciele. Pięknego dnia Tobie życzę, mocarnego, spokojnego, radosnego. Niech dzieje się samo, samo to, co Tobie służy, to, czego Ty potrzebujesz na dany moment, bo wszystko pojawia się po coś. Do zobaczenia do jutra, do ósmej zero osiem.
O, Hanulka, Iza, super, dzięki za wasze komentarze. Aleksandra, i o to chodzi, odważyć się zrobić coś, a powiem tobie, że jak to napisałaś, to już w całym twoim organizmie to się odłożyło. A co? Już twoje ciałko przyjęło do wiadomości, że jesteś superowa. Buziaki, do jutra. Do zobaczyska, papa. Z wdzięcznością.